Ruszamy, przed nami dziesięć godzin drogi, czyli pewnie około dwanaście z postojami, więc dzisiaj mamy plan dojechać na miejsce, a żegna nas tymczasem pogoda deszczowa po tych upałach. Dzisiaj akurat postanowiło padać, no ale może na trasę to trochę lepiej, bo nie jest tak ciepło. Pogoda cały czas beznadziejna, ale czas na posiłek. Chlebek bananowy, który wczoraj piekłam i pokazywałam Wam na Instagramie. No i trzeba teraz dokarmić prowadzącego. A na granicy z Niemcami w Zgorzelcu zaskoczyła nas kontrola graniczna, w sensie czekamy w kolejce, G P S pokazuje plus dziesięć piętnaście minut, no więc co, musimy stać. Suniemy już po niemieckiej stronie, bo okazało się, że to był duży korek po prostu i sprawdzali samochody wyrywkowo, nas nie sprawdzali, więc jedziemy dalej. Przerwa na obiad i dzisiaj zupka azjatycka z udonem, taka ostra. I będziemy sobie jeść na niemieckim parkingu.
Doniesiesz?
Chyba tak. Trochę krzywo. A po obiedzie zamiana miejsc, bo jedziemy niemieckimi autostradami, a one nie są zbyt ciekawe. No i żeby się nie zanudzić, yy, zmieniamy się co jakiś czas. Dzień dobry, dzień dobry. Czas w końcu się przywitać. W sumie powinnam powiedzieć bonjour, bo właśnie dojechaliśmy do Francji i będziemy tu przez jakiś miesiąc albo trochę dłużej. Jeśli chcecie podróżować razem ze mną i przy okazji zobaczyć, jak wygląda praca zdalna w takim trybie, to koniecznie zasubskrybujcie kanał i dajcie jakiś komentarz na koniec, będzie mi bardzo, bardzo miło. Chlebek bananowy jest super opcją na śniadanie, bo to jest po prostu innego rodzaju owsianka. I ja cały czas do Was, od Was na Instagramie dostaję pytania o przepisy, więc stwierdziłam, że stworzę stronę internetową z przepisami i jeśli ktoś będzie chciał, to jak najbardziej do tego chlebka bananowego już może mieć dostępny przepis. Przeczytajcie koniecznie w opisie. I ogólnie ten chlebek bananowy jest super, smakuje bardzo dzieciakom, nie zawiera w ogóle cukru, bo jest na miodzie. A dodatkowo można do niego dorzucić, nie wiem, rodzynki, różnego rodzaju bakalie i jeszcze jest on pyszniejszy. No to zdrowie, a po francusku santé. A zwiedzanie Francji zaczynamy od bardzo małej miejscowości, która leży dosłownie piętnaście kilometrów od granicy z Niemcami.
I najpiękniejsza skrzynka na listy, jaką kiedykolwiek widziałam. Jest niedziela, godzina ósma rano. My jesteśmy tu totalnie sami, nie ma ani żywej duszy, ale zebraliśmy kilka e, bonżurów już e, od rana. E, I mieszkańcy są totalnie mili, machają i w ogóle. No także super mała miejscowość, ale przepiękna. Domy, które tu widzicie, zostały zbudowane między szesnastym a dziewiętnastym wiekiem i są przykładem typowej dla tego regionu konstrukcji szachulcowej. Z daleka ten dom wygląda, jakby był pomalowany, ale zobaczcie, jak podejdę bliżej, to przekonacie się, że to jest normalnie drewno. Idziemy do kogoś do domu. Zadzwoniłam! Najpiękniejszy przystanek, jaki widziałam do tej pory. Ogólnie te domy to są takie gospodarstwa, bardzo tu pachnie kurami i krowami. No i tu jest tak jakby część mieszkalna, a z tyłu są jakieś takie obory, nie wiem, przetrzymuje się tu też siano, różne takie rzeczy widzieliśmy w różnych domkach. A po zwiedzaniu miasta wybieramy się na kilkukilometrową wycieczkę po okolicy do kolejnego fajnego miejsca. Dobra droga się niestety skończyła, teraz idziemy po jakimś polu. Nie wiem, czy to są buraki, czy nie.
Znaleźliśmy właściwą ścieżkę i powinna ona wyglądać tak. A my szliśmy przez to pole tutaj w krzakach. Droga ta, którą widzieliście, zaprowadziła nas do zbioru fortyfikacji, które możecie e, znać jako linię Maginota. Linia Maginota to, tak jak wspomniałam, zbiór fortyfikacji, które zostały zbudowane po pierwszej wojnie światowej na granicach Francji z Luksemburgiem, Niemcami, Szwajcarią i Włochami. Francja, bazując na doświadczeniach z pierwszej wojny światowej, budując te fortyfikacje, chciała przygotować się do ewentualnej kolejnej wojny pozycyjnej. Idea oparta o obronie Francji na linii Maginota upadła, gdy belgijski król wycofał się z sojuszu z Francją i ogłosił neutralność swojego kraju. W tym momencie linia Maginota na północy przestała być szczelna, co skutecznie wykorzystali później Niemcy. Jedynie umocnienia na granicy z Włochami, które nazywane są Małą Linią Maginota, skutecznie powstrzymały wojska włoskie od wkroczenia na południe Francji.
Co robisz?
Jako prawdziwy nomad zbieram dla nas pożywienie i znalazłam kilka takich pięknych śliweczek. Zobaczymy, czy dobre. Mm, piękna, dorodna śliwka. Chcesz jedną?
No pewnie. A tu się ktoś przytrafił nam.
Jakiś piesek do nas przyszedł. Jak wjechaliśmy do Francji, to zauważyliśmy też, że znaki drogowe są po prostu takie gigantyczne w porównaniu z polskimi, z niemieckimi i ogólnie wszędzie, gdzie byliśmy, nigdy takich wielkich <laughs> znaków drogowych nie widzieliśmy. Powoli zbieramy się do kolejnego miasta, tym razem większego, i czas rozpakować kopertę, która przyszła do mnie kilka dni temu z Francji, bo w dużych miastach niekoniecznie wszystkie samochody, do dużych miast niekoniecznie wszystkie samochody muszą wjechać. My taki sticker zamówiliśmy sobie na stronie, nie wiem, ile ona kosztowała?
Kilka euro.
cztery euro, trzy euro.
Niecałe chyba nawet.
I teraz ten sticker musimy sobie przykleić. Jak to się wycina? No i nie wszystkie samochody wjadą do tych dużych miast. My tutaj mamy naszą naklejeczkę. Teraz mówi dobrze?
Jest okej.
Naklejka gotowa, możemy jechać. Nie było tego dzisiaj w planach, ale spontanicznie postanowiliśmy pojechać do Strasburga, którego możecie kojarzyć jako miejsce, gdzie jest Parlament Europejski. No i zabieramy Was na wycieczkę.
Piękną aleją wśród platanów udajemy się na plac Klebera. Niestety odbywa się tu jakaś impreza sportowa i cały plac jest zastawiony. W związku z tym, że nie możemy go oglądać w całej jego okazałości, idziemy wąskimi uliczkami dalej.
Ale pięknie tu jest! A to, co widzicie i tu, gdzie się znajdujemy, to jest Mała Francja, no czyli taka kwintesencja, mam nadzieję, całej Francji.
Tu podobnie jak w poprzedniej miejscowości zobaczymy przepiękną zabudowę domów. Konstrukcja szachulcowa to inaczej taki rodzaj budownictwa, w którym ściany składają się z drewnianego rusztu nośnego, a przestrzenie pomiędzy nimi wypełnione są gliną lub kamieniem.
A jeśli chcielibyście sami popływać sobie po tych pięknych kanałach, no to wypożyczenie takiej elektrycznej łódeczki, najtańsza opcja czterdzieści pięć euro za godzinę.
Strasburg w języku niemieckim oznacza miasto dróg, ale to nie drogi, a kanały nadają mu cudowny klimat.
Podoba Ci się?
No, ładnie. Chociaż ta yy, mała Francja najładniejsza, zdecydowanie.
Mała Francja ładniejsza. Coś w tym jest.
Jest tak dziś gorąco, ponad trzydzieści pięć stopni, więc siedzimy sobie w cieniu i chociaż z ładnym widokiem odpoczywamy. Skoro jesteśmy teraz i odpoczywamy, to opowiem Wam trochę więcej o tym rejonie. Jesteśmy teraz w Alzacji, czyli rejonie, który był wyszarpywany sobie przez Niemcy i Francję. E, dlatego tak bardzo dużo tutaj takich wpływów, e, zarówno niemieckich, jak i francuskich. Mieszkańcy Alzacji mają tak jakby swoją oddzielną gwarę, e, i porozumiewają się w języku alzackim, e, który jest wbrew pozorom nie francuskim, nie jest odmianą języka francuskiego, tylko właśnie odmianą języka niemieckiego. No ale właśnie to wynika z tych wszystkich przejmowań terytoriów między Francją a Niemcami.
Moglibyśmy w tej okolicy zostać bardzo długo, ale mamy jeszcze trochę rzeczy do zobaczenia. Po drodze na plac Gutenberga udajemy się do piekarni na małe co nieco. Wizytówką miasta jest katedra Notre Dame, która jest zbudowana z czerwonego piaskowca. A wyrażenie Notre Dame pochodzi z języka francuskiego i oznacza dosłownie Nasza Pani w odniesieniu do Najświętszej Maryi Panny. Dlatego niech Was to nie zmyli, bo taką nazwę nadaje się wielu katedrom i kościołom we Francji.
I tym miłym akcentem, słodkim akcentem z francuskim croissantem z czekoladą kończę dzisiejszego vloga. Mam nadzieję, że Wam się podobał, że zasubskrybujecie kanał i napiszecie kilka miłych słów. No a tej czekolady tak średnio tutaj.